Cześć, witamy serdecznie. Idziemy z Kacpusiem na terapię. Kaspi, no, lecimy na terapię, jest piątek. Jest tak nie za ciepło, nie za zimno. No i tak. Przejadymy się autobusem, Robert jest po nocce. Rano jeszcze zdążyłam parę rzeczy porobić. Zrobiłam pranie, całą zmywarkę. No i przynajmniej jak przyjdę, to nie będę musiała tego robić znowu. I można sobie coś innego zaplanować. No i nie wiem w ogóle, jakie plany dzisiaj. Może się coś wymyśli, wczoraj byliśmy w tym kinie. Zobaczymy, no. Jakoś to będzie. Kaspi się wygłupię. No, jeszcze jestem w ciężkim szoku po wczorajszym, ale było dobrze, mnie się wydaje. Także na przystanku póki co nikogo nie ma. No, ale jest tak rzeźko dzisiaj, nawet nie musi być upał. To co mnie najbardziej denerwuje, ten cały upał dopiero przyjdzie w przyszłym tygodniu, a ja muszę iść do pracy. Normalnie katastrofa, szkoda. No ale mój Robert będzie mieć wolne. Usiądź, Kacperek, siadaj, siadaj. Robert będzie mieć wolne, no to nie wiem, coś po pracy, może się coś pomyśli, jakaś rozrywka albo coś, no bo tak, tak czy siak pójdę co na 4 dni do pracy i potem znowu mam wolne, także można znowu coś wymyślić. Póki co trzeba cieszyć się jeszcze tym weekendem, co będzie teraz, co jest właściwie, nie? Sobie się śmieje i dał sobie zrobić dzisiaj kucyka, nie? Tak ładnie wygląda, bo już ma włoski dłuższe, tylko te włoski, co tu ma, muszą troszkę podrosnąć, nie? Tak? A nie zbliżaj się tak, dobra? Dobra, to lecimy i będziemy jechać. No, teraz jesteśmy już tu na dworcu. Nie, Kaspi? Pewnie. I zejdziemy tam zaraz schodami. No, jesteśmy tutaj. Na tym dworcu, nie, Kaspi? Kaspi żwawo idzie, bo wie, gdzie jedzie. Dzisiaj jego mówika nie zapomniałam. Teraz się trochę trzeba przeplaszyć maskę, bo zaraz będziemy wsiadać. Niestety to trzeba jeszcze nosić. I podejrzewam, że jesienią na pewno też to przyjdzie. Taki mądrzy.
Tak. Kacper kiedyś z tymi maskami też miał problemy, bo było tak, że długi, długi czas nie chciał chodzić. Spuszcza sobie ją, owszem, bo nie jest w stanie wytrzymać tyle, ile my. Jest zwolniony ze względu na swoją niepełnosprawność. Ale póki co, kiedyś był jakoś tak chory, to był listopad w zeszłym roku. No i dzięki temu nauczył się w masce chodzić, nie? Bo widział, że zaczęło to do niego dochodzić, że wszyscy tam chodzą w tych maskach, no i zaczął w nich chodzić. Ale wie, że w jednych miejscach trzeba, w innych nie. Z początku to była jedna wielka walka. No ale dobra, zaraz będziemy wsiadać. Muszę wyłączyć na chwilę. Teraz siedzimy w banie. Nie można tu za bardzo rozmawiać, bo się ludzie będą wkurzać. Ale póki co stajemy i czekamy. <laughs> Mówi, on nie umie w tej masce tyle wytrzymać. To jest obłęd dla takiego dziecka. To jest po prostu straszne. No ale niestety takie są wymagania. Jak nie, to opieprz się dostanie, a tutaj naprawdę opieprzają ludzi. Nieraz się z tym spotkałam, że tu po prostu przewoźnicy opieprzają ludzi i nie jeden dostał opieprz. Kaspi. Ale Kaspi jest zwolniony, jak coś, to mam tą karteczkę od lekarza, to pokażę jak coś. No, tu idziemy z Kaspi. Tak. Mieliśmy małą przygodę w parku, co ja gadam, na tym placu zabaw, co my tam siedzieli ostatnio. Kacper tam się chciał coś zjeść. No i chodzi o to, że mieliśmy taką przygodę, że nas osa atakowała. No i musieliśmy uciec z jednej ławki, z tej, której siedzieliśmy. I potem musieliśmy lecieć na inną ławkę. Tam byli jeszcze jacyś ludzie, nie byliśmy całkowicie sami, no nie będę tam potem gadać do tego. Ale no, jakoś to przeleciało. Także, no, coś my się posiedzieli, popatrzyli. No Kaspi, fajnie było, tak? On taki zadowolony idzie na terapię. A co najlepsze, spotkałam naszą terapeutkę. Byli na placu zabaw na terapii grupowej. No i tak jakoś poszli na ten plac zabaw. No i nasza terapeutka akurat tam była. No i mówimy do zobaczenia za chwilę, nie? Ja mówię, no taka mała przerwa przed terapią. No, także wydaje mi się, że będzie dobrze. Kacper dobrze nastawiony jest, tak? Idzie żwawo. Jest nieraz szybszy ode mnie, ja muszę go spowalniać. Bo tam raz jedna pani komentarz napisała, czy my za szybko z dzieckiem nie chodzimy.
Wytłumaczyłam, że Kacper ma autyzm i po prostu jak dla wytłumaczenia dla innych też, czemu tak szybko chodzimy, no bo Kacper też tak szybko chodzi. I jak on chodzi, to on też biegnie nieraz i musimy depnąć kroku, no i niestety tak jest i on tak potrzebuje rozładować swoje emocje. Tak dla wszystkich innych, którzy nas będą jeszcze gdzieś tam oglądać i się zdziwią, czemu tak szybko chodzimy. O. Nie, Kaspi? No, Kaspi w kucyku, mama też. A jak zobaczył mamy kucyka, to Kaspi też chciał kucyk. No to co, nie? Tak? No. Także lecimy dalej. Będziemy po terapii, to odpowiem co i jak. I będziemy wracać. Znaczy się na drugą terapię będziemy jechać, bo mamy dzisiaj trochę ograniczony czas, nie tak jak w zeszłym tygodniu, że mieliśmy trochę czasu, bo nam logopedia wypadła. Dzisiaj mamy taki czas, że z terapii na terapię. No i jak najwygodniejsze ubrania. Także, nie Kaspi? No, to lecimy. No, przyjechaliśmy, no już prawie jesteśmy koło logopedki. Przyjechaliśmy tutaj autobusem. W autobusie Kaspi się, no nie bardzo się... Było ok, wszystko. Zdążyliśmy na autobus, bo była minuta. Lecieliśmy jak głupki, potem maska mu się straciła po drodze, bo on nie uważał, żeby maski nie stracić. No i musiałam poprosić kierowcę, żeby poczekał, bo musiałam po maskę się wrócić znowu. No i co mogę powiedzieć? O, patrzcie, jesteśmy teraz nad tą rzeką. Nie wiem, czy to będzie widać teraz. Tam mi się ręka trzęsie, wybaczcie, ale ja widać. No. Także trochę było takiego czegoś, że było trochę stresująco, bo pod koniec jakoś tak od połowy drogi Kacper nie chciał siedzieć na siedzeniu. No i stał. No dobra, tego trzymałam, nie? Wygłupiał się trochę. Później pod koniec, jak już mieliśmy wysiadać, usiadł sobie przy drzwiach, ale tak sobie usiadł, że jakby się te drzwi otwierały, to mógłby nimi dostać.
Później go zablokowałam nogą i przesunęłam go w stronę pani, która siedziała prawie przy drzwiach. Mówię, przepraszam, on ma autyzm i tak dalej, bo on tam wyrabiał trochę, śmiał się, dziwnie się zachowywał, kładł się na ziemi i takie tam rzeczy, no po prostu. No dzisiaj jest dzień taki, jaki jest, no. Szału nie robi, potem wam opowiem, co na obu terapiach było. Na razie jest tak, jak jest. Poczekaj, Kacperek, poczekaj. Jest tak, jak jest, zerknę na zegarek i no. Zerknę na zegarek, jest 13:45, dziecko, mamy pół godziny, możemy gdzieś iść. Gdzie idziemy? Idziemy gdzieś? Przejść, albo się usiądziemy na tym murku, co? Usiądziemy się, tak? Poczekaj, to się usiądziemy. Albo teraz wam opowiem, może tu kupy leżą. Dziwne, patrzcie. Jest znak zakaz wyprowadzania psów, a można powiedzieć metr, 2 metry dalej leżą psie kupy. Po prostu paradoks. Chodź. Dobra. No witam się z wami po tych wszystkich terapiach i tak. Przyszłam do domu, zjadłam coś, Kaspi też. No i tak dychamy teraz, odpoczywamy. Powiem wam tak. Jeśli chodzi o terapię, to było na samym początku Kacper jakiś taki był nieskoncentrowany, taki no głupoty ino robił, ale później już to klapło, także współpracował. Później tak, szliśmy na ten cały ten metro, można powiedzieć, na ten U-Bahn. No i jechaliśmy do Bensbergu, no i szybko polecieliśmy do autobusu. Minuta mieliśmy do autobusu, jak wysiedliśmy. Ja mówię, kurde, no nie zdążymy. A mówię, a daliśmy radę, ale tak się zestresowałam. Mówię, kurna, jeszcze ta maska, jeszcze Kacprowi spadła. Później musiałam po tą maskę znowu wracać, nie?
Rock in a hard place.
Także potem Kacper był u pani logopedy.
Hard or living my pace. Once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine.
No i u pani logopedy no było okej, powiem tak.
Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays.
Fajnie pracował, była zadowolona.
I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy.
Jakoś tak się ogarnęło ten temat i raczej dobrze wszystko wyszło, oprócz tego incydentu w autobusie, ale to już się nie liczy.
How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us.
Liczy się to ten całokształt cały.
Trust your gut, it can show you what you want.
No także jeśli Wam się taki filmik podobał, subskrybujcie, lajkujcie. Do następnego zobaczenia. Cześć!